Mija 217 dni wojny na Ukrainie. Zastanawiamy się wszyscy, kiedy nadejdzie jej koniec. Podobnie zastanawialiśmy się 217 dni temu, za ile godzin Ukraina padnie, bo przecież w pierwszych najważniejszych dniach tak naprawdę ważyły się losy tego kraju. W głowach ludzi na całym świecie, szczególnie Europejczyków, wybrzmiewały mocno tony o potężnej, zabójczej i niezwyciężonej rosyjskiej armii, a niektórzy przywódcy ważnych państw wprost odmawiali pomocy prezydentowi naszego wschodniego sąsiada, licząc na jego rychły upadek i nie chcąc popadać w niełaskę agresora spod czerwonej gwiazdy. Jak mówi były dowódca elitarnej jednostki GROM, generał Roman Polko, gdyby nie zdecydowana postawa Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii i Polski, Ukraina już by nie walczyła.
Gdyby nie postawa Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii i Polski w pierwszych dniach wojny, to pewnie Putin zrealizowałby swoje cele strategiczne. To ogromne wsparcie, którego przede wszystkim Stany Zjednoczone też udzieliły, ono uratowało Ukrainę, no ale też oczywiście, i tu warto jest podkreślić, też miałem wątpliwości, czy Ukraińcy nie będą, tak jak w 2014 roku, honorowo się poddawać, czy po prostu podejmą tą walkę. Zapłacili ogromną daninę krwi i wciąż walczą o niepodległość nie tylko Ukrainy, ale Zachodu. Bo jaki byłby to sygnał, gdybyśmy ustąpili Putinowi? To byłaby to informacja, że każdy kraj, który dysponuje bronią atomową, może szantażować właściwie świat i anektować tereny sąsiednich krajów, jak tylko mu się żywnie podoba. Stąd też myślę, że zdając sobie z tego sprawę, Zachód będzie kontynuował wsparcie w broń Ukrainy i że nie będzie już takich ograniczeń, jak były na początku, że dawano tylko broń krótkiego zasięgu, a nakładano embargo na lotnictwo czy systemy artyleryjskie sięgające w głębię operacyjną przeciwnika.
Możliwe, że mielibyśmy już koniec wojny, gdyby od samego początku Zachód wspierał Ukrainę ciężką bronią, ale to tylko gdybanie, ponieważ wszyscy byliśmy przerażeni sytuacją, w której potężna armia o potężnym potencjale i uzbrojeniu właśnie zburzyła nasze poczucie bezpieczeństwa. Przywódcy bali się podejmować drastycznych kroków, zwyczajnie bojąc się gangstera z Kremla. Sytuacja jednak się zmieniła. Dziś ta niewyobrażalnie monstrualna armia pokazała swoją nędzę w całej okazałości, a Ukraina przejęła inicjatywę i odzyskuje swoje tereny. Mocno zdewastowana i zdemoralizowana rosyjska armia poszukuje uzupełnień braków osobowych, organizując tzw. częściową mobilizację, co w praktyce przełożyło się na zwykłą łapankę rekruta. To zaś nie może się przełożyć na jakość prawdziwego frontowego żołnierza.
Jak podkreśla generał Polko, taki rekrut będzie po prostu ginął na polu walki.
Otóż no po prostu będą masowo ginąć. To pokaże przede wszystkim społeczeństwu rosyjskiemu, że teraz już nawet ci ludzie z miast, takie jak Petersburg i Moskwa, stają się mięsem armatnim. Z pewnością w dalszej perspektywie no to zniechęci wielu Rosjan, bo zamiast poczucia siły będą mieć poczucie słabości. Mobilizowany może być w praktyce każdy i będzie mobilizowany każdy, kto będzie pasował, czy będzie potrzebny w tej wojnie. To nie musi być 300 tysięcy, to może być milion, no ale przede wszystkim i w jaki sposób jest to realizowane. Otóż no znów Rosja, Kreml przede wszystkim traktuje mniejszości narodowe jako mięso armatnie i przede wszystkim właśnie wśród tych Azjatów szuka tych, którzy mają ginąć za Rosję. To jest pierwszy aspekt. Drugi, no z niewolnika nie ma pracownika. No, armia feudalna naprawdę już dawno jej czas minął. Nawet ci zawodowi żołnierze pokazywali kiepskie morale. Ciekawe, co będzie z tymi żołnierzami, którzy przecież nie chcą walczyć i uciekają przed poborem. No i oczywiście też widzimy te obrazki, jaki sprzęt dostają, no bo ludzie są bardzo ważni, no ale nie mniej ważne jest wyszkolenie tych ludzi i uzbrojenie. Nie da się walczyć z zardzewiałymi kałachami, z nowoczesną bronią, którą mam nadzieję otrzymują i będą otrzymywać Ukraińcy. Oczywiście warunkiem koniecznym jest to, żeby Zachód się nie przestraszył, żeby Zachód nie ulegał tej presji, bo tak naprawdę to jest presja strachu, którą chce wywrzeć Putin po to, żeby zmusić kraje Zachodu do nacisku na Ukrainę, aby ta zamroziła konflikt. Taki kierunek działania spowodowałby pewnie zamrożenie konfliktu, pewnie ustabilizowanie sytuacji na froncie, no ale też przygotowanie Putina, Rosji do kolejnej wojny. Zachód nie może kolejny raz popełniać tych samych błędów, które popełnił w 2008 i 2014 roku.
Można przypuszczać, że Rosjanie będą musieli przegrać tę wojnę, ponieważ nie wytrzymają konfrontacji z dobrze wyszkolonymi i zaopatrzonymi w najnowocześniejszą broń ukraińskimi żołnierzami. Do tego miażdżą ich sankcje, tracą wpływy w ważnych z ich punktu widzenia rejonach i zmierzają w kierunku światowego pariasa, choć chcieli być światowym mocarstwem. Pozostał im jednak straszak nuklearny i teraz idzie walka o to, aby społeczeństwa zachodnie nie wystraszyły się, co mogłoby mieć przełożenie na decyzje zachodnich przywódców. Zapewne pseudoreferenda, które właśnie Putin kończy na terenach okupowanych, mają na celu wzmocnić straszak nuklearny, ponieważ po ogłoszeniu wcielenia do Federacji Rosyjskiej samozwańczych republik Donieckiej i Ługańskiej oraz innych okupowanych regionów, Putin będzie jeszcze bardziej straszył atomem w celu obrony mateczki Rosji. Czy gangster z Kremla odważy się użyć materiału nuklearnego? To pytanie nie schodzi nam z ust. Jednak generał Mieczysław Bieniek nie wierzy, aby taki fakt mógł mieć miejsce, a wpływa na to kilka czynników.
Przede wszystkim Chiny, z którymi bardzo poważnie ostatnio rozmawiał, nie są zainteresowane w tym, aby <clears throat> taki ostateczny środek <clears throat> został użyty, żebyśmy się nie wspięli na drabinę eskalacji tego napięcia i tego konfliktu na najwyższy szczebel. To jest po pierwsze. Po drugie, jego własne otoczenie jest na tyle rozsądne albo być może ma na tyle środków, aby mu to wyperswadować. Po trzecie, ta broń nie zmieni oblicza wojny, nie zmieni, nie rozwiąże skali taktycznej czy operacyjnej przewagi rosyjskiej. No i to są te czynniki. A po czwarte, rzeczywiście ta odpowiedź, którą Stany Zjednoczone zapowiedziały, ona gdyby nawet, przypuszczalnie, gdyby nawet to się stało, na pewno nie będzie to eskalacja kolejnych uderzeń nuklearnych odwetowych, bo to byśmy się wspięli już na taką drabinę, że te ciosy nuklearne nawzajem by się powiedzmy rozwinęły i zakończyłoby się to totalnym Armagedonem. Być może, że jakieś straszliwe uderzenie bronią klasyczną, zatopienie floty czarnomorskiej, uderzenie w jakieś obiekty bardzo wrażliwe dla Rosji, no ale to powoduje dalszą nieprzewidywalną eskalację tego konfliktu. Oczywiście będzie straszył w ten sposób, jak to powiedział w sposób brutalny i bezczelny Ławrow, że zajęte terytoria, które zostaną przyłączone do Federacji Rosyjskiej, będą bronione zgodnie z doktryną wszystkimi możliwymi rosyjską, wszystkimi możliwymi środkami, która ta doktryna mówi o tym, że zaatakowanie terytorium Rosji, Federacji Rosyjskiej, oni sobie zastrzegają prawo użycia broni jądrowej. No to cóż to oznacza? Oznacza to, że co, Rosjanie sobie mogą wjechać czołgami do jakiegoś państwa, ogłosić, że przyłączyli to terytorium, po czym rozmieścić tam broń jądrową i straszyć cały świat. Nie, tak nie będzie. Dlatego te czynniki, które wymieniłem, powstrzymują, skłaniają mnie ku myśleniu k temu, że broń jądrowa nie będzie użyta. Doktryna nuklearna zakłada w tych państwach, które posiadają broń jądrową, w jaki sposób następuje ich użycie. One są przede wszystkim, ta broń jądrowa służy przede wszystkim do odstraszania. Zauważmy, że od 1945 roku żadne państwo nie użyło broni jądrowej, chociaż mieliśmy sytuację w świecie, 62 rok Kuba, długoletnia wojna w Wietnamie, wcześniej jeszcze Korea, gdzie również szalony MacArthur zażądał od prezydenta Trumana użycia broni jądrowej, aby zniszczyć wojska chińskie wspierające Koreę Północną. Mieliśmy różne inne sytuacje na świecie i broń jądrowa nie była użyta i mam nadzieję, że też dzisiaj w tej sytuacji, w której znajdujemy się, która jest znacznie mniej skalowana, jeśli chodzi o zagrożenie światowe, jak powiedzmy, nawet chociażby Kuba, gdzie ta broń nie była użyta. Mam nadzieję, że dzisiaj również do tego nie dojdzie.
I oby tak było, jak mówi generał Bieniek.